Nagrywa?
Aha.
Co tu nagrywać?
Chcę chłopakom pokazać, <laughs> jak, jak tu się wjeżdża. Bo jeszcze na, takie, na taką rampę nie wjeżdżałem. O, i przez takie coś trzeba wjechać samochodem z naczepą. Jak można wciskać ludzi w takie dziury? Takimi autami. O, można zobaczyć sobie. Na centymetry. Jakby się człowiek cofnął pięćdziesiąt lat do tyłu. Fajnie, nie? O, tu się cofa, tu jest wagon kolejowy. Pod wagon kolejowy i to jest rampa cała. Proszę. Z magazynu wyjeżdża z wózeczkiem. O, piękny wagon. Sprzed stu lat. O, tak wygląda. Proszę. O. No i dziękujemy.